Wszystkie przedstawione przed chwilą ujęcia raczej przywołują na myśl szkodliwe mukbangi oraz proszenie się o problemy z żołądkiem, aniżeli promocję zdrowego stylu odżywiania. W internecie oczywiście nie brakuje osób utrzymujących się z pochłaniania ogromnych porcji jedzenia, jednakże sprawa nabiera innego znaczenia, gdy jedną z takich twórczyń staje się dietetyczka, a co gorsza, samozwańcza specjalistka dietetyki mająca w przeszłości problemy z odżywianiem. Autorka owych nagrań, oprócz żerowania na zdesperowanych osobach chcących zrzucić wagę łatwym kosztem, dopuszcza się również wielu oszustw i manipulacji, nie szczędząc przy tym na prywatności własnej rodziny. Kłamstwa, mitomania oraz bezrefleksyjne podejście do działalności internetowej to jedynie niektóre aspekty działań w sieci Anastazji Wiernikowskiej. Anastasia Wiernikowska urodziła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku na Ukrainie. Podczas jednej z transmisji na żywo kobieta zdecydowała się opowiedzieć o swojej przeszłości oraz okolicznościach jej przyjazdu do Polski. Z historii kobiety można usłyszeć, iż ta pochodziła z ubogiej rodziny pozbawionej ojca, który to porzucił swoją żonę jeszcze przed narodzinami influencerki.
Oprócz mamy i mnie wtedy nie było nikogo na tym świecie. Najpierw urodził się mój brat, później urodziłam się ja. Mój brat przeżył jeden dzień i zmarł.
Anastazja urodziła się z ciąży bliźniaczej, jednakże jej brat nie przeżył pierwszych kilku dni. Według kobiety wynikało to ze względu na zaniedbania ze strony lekarzy oraz komplikacje poporodowe. Anastazja wychowała się wraz z babcią oraz mamą, która do dziś odgrywa kluczową rolę w całej tej historii. A sama psychodietetyczka wielokrotnie wspominała, iż zawdzięcza swojej rodzicielce wszystko to, co udało jej się w życiu osiągnąć.
Jak mama sprzedawała wszystko, co było w, na polu, w ogrodzie, żeby kupić mi jakąś ciuszkę. Pamiętam, że mama z prześcieradła robiła mi ciuchy, ze swoich ciuchów szyła mi ciuchy.
Począwszy od wychowania, aż po zasponsorowanie studiów widmo, o których szerzej opowiem w dalszej części odcinka. Początkowo Anastazja pracowała jako kelnerka w jednym z ukraińskich klubów nocnych, gdzie po raz pierwszy dowiedziała się o realiach życia za granicą. Wszystko to dzięki jednemu z klientów, który okazał się być Polakiem i opowiedział dziewczynie o życiu w jego ojczyźnie. Wizja przeprowadzki do sąsiedniego państwa stała się dla Anastazji marzeniem, które zrealizowała, przenosząc się do Świebodzina w województwie lubuskim, gdzie początkowo podjęła pracę w magazynie Zalando wraz z ówczesnym partnerem, który z czasem został zastąpiony innym mężczyzną, Patrykiem Wiernikowskim, będącym obecnie jej mężem. Historia kobiety idealnie wpasowuje się w klimat popularnego hasła American Dream, a ona sama niejednokrotnie wspominała, iż wraz z rozpoczęciem kariery w Polsce stała się bogata, idąc w myśl zasady kultywowanej przez jednego polskiego rapera.
Kiedyś nie miałem, a dzisiaj mam.
Okolice roku dwa tysiące dwudziestego były okresem pierwszych ruchów biznesowych Anastazji, która nagle postanowiła zostać profesjonalną dietetyczką, nutricjologiem, trenerem personalnym oraz psychologiem w jednym, omijając przy tym lata studiów oraz szkoleń. A ty nie omiń kolejnego filmu i zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz.
Jedno z pierwszych kont Anastazji na Instagramie skupiające się na promowaniu jej marki osobistej nosiło nazwę Fat Calories. Już w biogramie profilu możemy przeczytać, że kobieta określa się mianem przed chwilą wymienionych profesji, co w połączeniu ze zdjęciami estetycznie wyglądających posiłków i relacjami z progresu wagowego kobiety dawało złudne wrażenie, iż rzeczywiście ma się do czynienia z prawdziwym profesjonalistą. W jednym z pierwszych postów na owym profilu możemy poznać dokładny powód rozpoczęcia przez Anastazję kariery w świecie fitnessu oraz zdrowego żywienia. Pomijając kwestię dotyczącą zrozumienia przez Ukrainkę słów dwójki czarnoskórych, którzy najpewniej posługiwali się jedynie językiem suahili, skoro opisani zostali niczym bezdomni, to chciałbym podkreślić, iż już wtedy Anastazja publicznie pisała, że posiada wykształcenie wyższe z zakresu psychologii oraz kursów doszkalających. Ostatni post, znajdujący się na opuszczonym już koncie, opublikowany został w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, osiągając przy tym zawrotny wynik siedmiu polubień. Małe zasięgi oraz znikoma szansa na to, że ktoś połknie przysłowiowy haczyk, spowodowały, że Anastazja wraz z olbrzymim w jej opinii bagażem wiedzy postanowiła przenieść się z kontentem na swoje prywatne konto na Instagramie, na którym do dziś publikuje posty oraz relacje. Ponadto Wiernikowska zdecydowała się pójść o krok dalej i założyła swoje pierwsze konto na TikToku, znane dziś pod nazwą Psychodietolobogini. Pseudonim, można rzec artystyczny, został nadany tuż po tym, jak na światło dzienne wyszły fakty dotyczące wykształcenia kobiety, ale o tym później. Co ciekawe, pierwsza nazwa profilu dziewczyny bezpośrednio nawiązywała do dziedzin naukowych, w których miała się specjalizować. Zapewne Anastazja nie przeczuwała jeszcze, że jej niemoralna, a przede wszystkim nielegalna działalność zostanie wykryta. Zanim przejdę do dokładnego scharakteryzowania wątpliwych biznesów kobiety, chciałbym zwrócić uwagę na kwestię w cudzysłowie techniczną, a mianowicie formę prawną działalności gospodarczej przez nią prowadzonej. Pomimo że w jednym z postów na Instagramie Anastazja chwaliła się trzema firmami, to rzeczywistość okazuje się zgoła inna, ponieważ kobieta nigdy nie posiadała zarejestrowanej działalności. Anastazja wcale nie jest wielkim prezesem kilku firm, a jedynie pełnomocnikiem w jednoosobowej działalności gospodarczej założonej w dwa tysiące dziewiętnastym roku przez jej męża, Patryka. Żeby tego było mało, rodzaj usług wykonywanych przez przedsiębiorstwo nie ma nic wspólnego z tym, co Anastazja promowała za pośrednictwem swoich social mediów. Początkowo kobieta przyjmowała płatności od swoich w cudzysłowie podopiecznych na swoje prywatne konto bankowe, prosząc, aby ci zmieniali tytuły przelewów tak, aby nikt nie podejrzewał, że prowadzi ona jakąkolwiek nieopodatkowaną działalność.
Możemy zauważyć jedną rzecz. Są to trzy różne kategorie usług w jednej działalności, ale nie są to, tak jak zapewniała Wiernikowska, trzy biznesy. Gdyby w rzeczywistości Anastazja Wiernikowska posiadała trzy biznesy, to przecież mogłaby wystawiać faktury z jednego z tych biznesów. Albo tym bardziej nie próbowałaby oszukać polskiego systemu podatkowego, kłamiąc, za co przyjmuje pieniądze i prosząc swoich klientów, żeby w tytułach podawali fałszywe informacje.
Bardzo wnikliwie temat ten poruszył prowadzący kanału Michał Sroka, a materiały zebrane w wyniku rzetelnego śledztwa jego autorstwa jeszcze niejednokrotnie pojawią się w tym odcinku. Po tym jak na kobietę została złożona skarga przez jednego z klientów, który nie otrzymał faktury, ta postanowiła się zabezpieczyć i tym razem do rozliczania się korzystała z numeru konta firmowego należącego do jej męża.
Początkowo Anastazja wzięła sobie głęboko do serca wizję naprawienia diet swoich podopiecznych, to też starała się zachowywać pozorny umiar podczas tworzenia treści, przypominając wszystkim na prawo i lewo swoją wielką metamorfozę i przeszłość z zaburzeniami. Z każdym kolejnym miesiącem na socialach kobiety zaczęły pojawiać się pierwsze komentarze ze strony osób chcących uzyskać fachową pomoc, a to wszystko za jedyne siedemset pięćdziesiąt złotych. Wystarczy spojrzeć do sekcji komentarzy znajdującej się pod postem promującym ów kurs, aby przekonać się, że Anastazja niestety nie mówiła do ściany, tylko do realnie istniejących ludzi zgłaszających się do niej po pomoc. Co ciekawe, w treści ogłoszenia znajduje się wzmianka, w której nasza pseudospecjalistka oferuje przekazanie wiedzy dotyczącej produktów pomagających w zrzuceniu dodatkowych kilogramów. Niestety niewiele czasu minęło, a okazało się, że Anastazja nie do końca dotrzymała słowa, a wszystko to za sprawą TikToka, w którym jasno podkreśliła, iż takie produkty po prostu nie istnieją.
Tutaj się znajdują produkty, jakie pomogą Ci schudnąć. Ha, ha, ha. Nie ma takich produktów, jakie pomogą Ci schudnąć.
Zanim ktokolwiek zarzuci sprytnej Anastazji wysoką cenę usługi, to warto wspomnieć, iż w jej opinii kurs online przygotowywany przez niezweryfikowaną specjalistkę z sieci jest lepszą pomocą, aniżeli wizyta u prawdziwego psychoterapeuty, z którego nasza dietetyczka korzystała i płaciła osiemset złotych.
Ja sama byłam na takim czymś. Uwierzcie mi, to mi lepiej pomogło niż e, psychoterapia, jaka mi nie dała nic. Absolutnie, a nie dała, osiemset złotych ja płaciłam?
Niby pięćdziesiąt złotych różnicy dzieli wizyty u psychoterapeuty, a konsultacje online, ale zwróćmy uwagę na korzyści. Przecież u specjalisty nie możemy siedzieć przed komputerem i pochłaniać kolejnego kilograma kiełbas, wpatrując się w naszego guru, prawda? A to, jak w głównej mierze wyglądały konsultacje prowadzone przez Wiernikowską, możemy zobaczyć w reportażu na kanale Michała Sroki.
Ja jem te dwa posiłki, jeden posiłek i u mnie jest git. Ja wpadłam w zaburzenie odżywienia, ja wpadłam w anoreksję, we wszystko. Ja powiedziałam, nie koniec, ja nie będę tego zachodzić. Tylko tak ja przyjechałam do Polski, ja też miałam depresję, bo kurwa, jechałam, u mnie nie ma czegoś takiego, że ja siadam, ja tą milkę naraz muszę wpierdolić, bo ja wiem, że jutro jest dzień.
W zasadzie nie sposób spodziewać się czegoś więcej po kobiecie, która głosiła mądrości takie jak ta
Co, co ciebie gubi, to jest kawa. Nawet nie twoje to tam piwo i prosecco już.
lub ta.
Kebaby naprawdę to jest jeden z takich zdrowszych fast foodów.
Jak na prawdziwą kobietę renesansu przystało, Anastazja Wiernikowska w swoich filmikach wypowiadała się na wiele tematów, a zważywszy na jej wyimaginowane wykształcenie psychologiczne, postanowiła również powiedzieć parę słów o depresji, którą wprost określiła trendem.
Teraz to bardzo lubię. Depresja, teraz kurde, każdy drugi ma depresję. Ja na przykład, ja, ja nie mam czasu na depresję.
Najwidoczniej lata przebyte na studiowaniu ludzkiej psychiki nie pozwoliły jej jednoznacznie stwierdzić, jakie są objawy tej choroby, a swoimi przemyśleniami podczas obiadu podzieliła się z obserwującymi.
Jak ja się cieszę, że, że mnie to wszystko ominęło. Ja nie mam żadnej depresji, nic, no, jak na razie.
Ale ona chyba się na początku wyjawia, nie?
Oprócz tego kobieta regularnie publikowała nowe posty oraz filmiki zarówno na swojego TikToka, jak i Instagrama, które z czasem stały się jednym wielkim red flagiem przestrzegającym przed szkodliwością słów tej osoby, która w pewnym momencie sama nie mogła się już zdecydować, czy jest dietetykiem, czy nutricjologiem.
Tak wygląda porcja dietetyka. Tak jak jest w remisji od niezdrowych relacji z jedzeniem. Dietetyk może być tylko ten, kto ma medyczne wykształcenie. Też myślałam, że u was tak jest, a u was tak nie jest. Dlatego ja nie jestem dietetykiem, jestem nutricjologiem. Ja nie miałam medycznego wykształcenia, żeby to zrobić w Ukrainie.
Anastazja Wiernikowska chętnie dzieliła się sukcesami swoich podopiecznych, które dzięki jej poradom traciły kilogramy w mgnieniu oka. Na Instagramie patoinfluencerki możemy znaleźć aż trzy oddzielne kompilacje rolek przedstawiające wyniki klientek Wiernikowskiej. Co ciekawe, jeszcze kilka miesięcy temu na Instagramie samozwańczej dietetyczki znajdowało się więcej postów poświęconych metamorfozom kobiet, które jej zaufały, lecz i te fotografie okazały się zupełną nieprawdą. Po jakimś czasie wyszło na jaw, iż Anastazja bezczelnie ukradła zdjęcia osób po przemianach od rosyjskiej dietetyczki działającej w internecie pod nazwą Anusz Kazan.
Dietetyczka z Rosji, czyli Anuszka Asan, która ma pięćset jedenaście tysięcy followersów na Instagramie, ma również te metamorfozy na swoim profilu. A teraz zobaczcie sami. Po lewej zdjęcie z wywiadu, po prawej zdjęcie z Insta Stories Anastazji. Po raz kolejny, po lewej zdjęcie z wywiadu, po prawej zdjęcie Anastazji. Te prace zostały po prostu w chamski sposób skradzione i wrzucone na swój profil jako jej prace.
Wspomniane posty i relacje zostały usunięte, lecz w materiale Michała do dziś można je znaleźć. Z czasem pod TikTokami Wiernikowskiej zaczęły pojawiać się negatywne komentarze ze strony osób poszkodowanych w wyniku stosowania destrukcyjnej diety skomponowanej przez patodietetyczkę, której bezczelność sięgała do takiego stopnia, iż w pewnym momencie zaczęła ona kwestionować decyzje lekarzy przepisujących leki swoim pacjentom. Odradzanie terapii farmakologicznej bez jakiejkolwiek konsultacji z osobą wykształconą w tym zakresie to nie tylko przejaw nieopisanej głupoty, ale i świadome narażanie zdrowia osoby, która chciała jedynie poprawić jakość swojego życia poprzez zbalansowane posiłki. Najwidoczniej wyrzuty sumienia, podobnie jak inteligencja Wiernikowskiej, nigdy nie dały o sobie znać, ponieważ nie zaprzestała ona swojej szkodliwej działalności. Mówi się, że szewc bez butów chodzi, a Anastazja Wiernikowska ewidentnie wzięła te słowa za motto życiowe, ponieważ od momentu rozpoczęcia jej pseudokariery w świecie dietetyki za wszelką cenę chciała pokazać, w jaki sposób wręcz napycha się niezdrowym jedzeniem. Kobieta, która wprost przyznała, że miała problem z odżywianiem i anoreksję, po jakimś czasie bezrefleksyjnie podchodzi do chorób z przeszłości i zajada się kolejnymi porcjami wysokotłuszczowych posiłków zalanych ogromną ilością sosów. Talerze przepełnione nadmiarowymi kaloriami, które w niechlujny i obrzydliwy sposób są opróżniane przez kobietę mlaskającą do monitora o zdrowym odżywianiu, to zdecydowanie nie najlepsza strategia promowania zdrowego żywienia. Co prawda Anastazja wprost przyznała, że popularne w internecie mukbangi są bardzo niezdrową formą budowania swojej popularności.
Te mukbangi, takie, to, to jest szkodliwe.
Opinia ta jednak nie przeszkodziła jej w oparciu swoich TikToków o pochłanianie ogromnych porcji jedzenia przed tysiącami osób, które w jej twórczości próbowały dopatrywać się wsparcia. Anastasia Wiernikowska poprzez swoje kolokwialnie mówiąc obżarstwo nie zdawała sobie sprawy z tego, że w ślad za nią może pójść ogrom jej obserwatorów zwiedzionych wizją jedzenia bez ograniczeń i utrzymania szczupłej sylwetki. W swoich filmikach wielokrotnie tłumaczyła się z konsumowanych przez siebie porcji i trzymania niezdrowej diety.
Zdarzało mi się często, że jadłam jeden posiłek i ja nie zdawałam sobie sprawy, że ktoś tam mógłby mnie naśladować.
Jednakże nikt nie kazał jej publikować swojego dziennego menu w internecie, a zwłaszcza na profilu poświęconemu przeciwnym ruchom do tych, które prezentowała na TikTokach. Ponadto w sieci zaczęły pojawiać się podejrzenia, iż kobieta może cierpieć na bulimię ze względu na jej pogarszający się wygląd. Liczne dyplomy, certyfikaty oraz wykształcenie wyższe Anastazji Wiernikowskiej niemal od początku jej pseudokariery budziło zastrzeżenia wielu lepiej zorientowanych w temacie internautom. Kobieta w social mediach wielokrotnie chwaliła się studiami drugiego stopnia z psychologii ukończonej na ukraińskim uniwersytecie w jej rodzinnej miejscowości Chmielnicki. Z czasem Wiernikowska zaczęła ewidentnie gubić się w wersjach i co jakiś czas lekko zmieniała zdanie, raz tłumacząc się innym systemem na Ukrainie, a raz zwykłą niewiedzą. W pewnym momencie nie sposób było zweryfikować wiarygodność dietetyczki, lecz widać było, że nie jest ona do końca szczera ze swoją widownią. Podrobione dyplomy poświadczające o uzyskaniu owego tytułu zniknęły z Instagrama kobiety wraz z reportażem Sroki, który dodatkowo pokusił się o napisanie do placówki z zapytaniem o influencerkę.
A teraz przeczytam dla Was przetłumaczoną wersję. Dzień dobry. W odpowiedzi na Państwa pytanie informujemy, że otrzymany dyplom uprawnia do wykonywania zawodu nauczyciela w szkole podstawowej. Jest to główna specjalność i kwalifikacje edukacyjne, dla których uzyskano wykształcenie. Jeśli chodzi o psychologa praktycznego, jest to dodatkowa specjalizacja. Zgodnie z nim osoba ma prawo do pracy jako psycholog w szkole podstawowej. Nie może jednak stawiać diagnoz. Nie ma prawa określać różnych stopni zaburzeń psychicznych i kwestionować ustalonych diagnoz.
Jak można było się spodziewać, wszystkie dotychczasowe przechwałki Anastazji okazały się kłamstwem. Po obnażeniu brutalnej prawdy dotyczącej rzekomego wykształcenia Anastazji, wszystkie jej wymówki związane z problemami z odzyskaniem dokumentów straciły na ważności. Mimo to pseudodietetyczka zdecydowała się rozpocząć naukę poprzez studia online, których zdawalność wynosiła zapewne sto procent, a certyfikat potwierdzający zdobytą wiedzę nadawał się jedynie do podłożenia pod talerz, ociekający tłuszczem z kiełbas. Należy również wspomnieć, iż Wiernikowska posiadała szereg innych kursów, również zrobionych zdalnie, które zapewne miały dodawać jej wiarygodności i przyciągać wzrok klientów zainteresowanych kupnem jej kursu. Niestety na numer z magistrem psychologii dało się nabrać kilka osób, w tym między innymi Radio S K oraz co gorsza prowadzący kampanii społecznej dla młodzieży zatytułowanej Smartfonowe Zombie, zorganizowanej przez liceum we Wschowie. Przez pewien czas twarzą projektu był nie kto inny jak Anastazja, dumnie tytułująca się psychologiem oraz ekspertem odżywiania. Na szczęście Wiernikowska długo nie pochwaliła się udziałem w kampanii dzięki reakcji Michała Sroki, który zdecydował się poinformować dyrekcję szkoły o tym, że Anastazja w żaden sposób nie zasługuje na miano ambasadora.
W licznych TikTokach Anastazja bardzo często podkreślała, że jest dietetyczką, nutricjologiem, psychologiem i tym podobne. Zapomniała natomiast o jednej dziedzinie, najlepiej identyfikującej jej internetową działalność, a dokładniej mówiąc patologii publikowanej w sieci. Oprócz tego, że niemal każdy jej TikTok nafaszerowany jest mięsem dosłownie, jak i w przenośni, to kobieta reprezentuje zachowania, które raz, że nigdy nie powinny zostać opublikowane w social mediach, a dwa, że nigdy nie powinny mieć miejsca gdziekolwiek indziej. Anastazja Wiernikowska nigdy nie liczyła się z konsekwencjami swoich działań oraz rosnącą falą zasłużonej krytyki nieustannie określanej przez nią hejtem. Pseudodietetyczka bardzo często ofensywnie reagowała na negatywne komentarze, nazywając je wprost gównem. Nie brakowało również straszenia prokuraturą oraz bezpośrednich obelg. Mimo kontrowersyjnej twórczości do kobiety odzywały się firmy oferujące współpracę reklamowe, które Anastazja z wielką chęcią przyjmowała. Na całe szczęście, znów za pośrednictwem Michała Sroki, spora część firm zdecydowała się zaprzestać promowania swojej marki twarzą patodietetyczki. Na zdjęciach publikowanych przez Wiernikowską można zauważyć, iż ta za wszelką cenę chciała eksponować wszystkie swoje wdzięki. Wyidealizowane zdjęcia na Instagramie stanowiły zupełne przeciwieństwo do niektórych TikToków kobiety, które bez skrupułów publikowała. W tym miejscu chciałbym przestrzec wszystkie osoby aktualnie coś jedzące, ponieważ zaprezentowane nagrania mogą przyprawić o mdłości. Anastazja nie miała oporów, aby publikować nagrania, w których chwali się brudnymi oraz pełnymi bakterii paznokciami, siedząc jednocześnie na fotelu w salonie kosmetycznym. Taka klientka nigdy nie powinna zostać przyjęta na wizytę nie tylko ze względów higienicznych, ale i zdrowotnych. W sekcji komentarzy kilka osób zasugerowało, iż paznokcie dotknięte zostały tak zwaną zieloną bakterią, w wyniku której nie powinno się przeprowadzać jakichkolwiek modyfikacji płytki paznokcia. Należy mieć jedynie nadzieję, iż ich kondycja była znacznie lepsza, podczas gdy Anastazja karmiła rękami swojego syna lub zupełnie bez kontekstu wsadzała dłonie do kieliszka męża. W ostatnich latach bardzo dużo mówi się o influencerach zarabiających na wizerunku własnych dzieci i konsekwencjach związanych z takim działaniem. Anastazja Wiernikowska ewidentnie nigdy nie dopatrywała się w tym procederze większych problemów, ponieważ nagrywała swojego syna dosłownie od jego narodzin. Na YouTube'owym kanale kobiety można znaleźć dokument szczegółowo pokazujący poród Anastazji. Niewiele czasu minęło, a mały Leon stał się głównym bohaterem materiałów publikowanych do sieci przez jego matkę, która w jednym z TikToków pochwaliła się nawet genezą imienia chłopca nawiązującego do azjatyckiego piwa, przy którym został poczęty, podkreślając przy tym, że nie był planowany.
Tak, mój Leon nie jest planowany, absolutnie. Jest zrobiony w Azji przy piwie Leon, Leo.
Chłopiec bardzo często był wykorzystywany przez Anastazję do generowania zasięgów napędzanych przez młode matki utożsamiające się z patoinfluencerką. Wystarczy tylko zajrzeć na instagramowy profil Wiernikowskiej, aby znaleźć tam prawdziwą kopalnię fotografii jej syna, będącego w różnych ubraniach albo i bez nich. Internauci bardzo często zarzucali kobiecie, że ta większą uwagę przykłada do konsumowanych potraw, aniżeli samego syna, co oczywiście spotkało się z bardzo ostrą reakcją matki. Chcąc udowodnić, że Anastazja opiekuje się Leonem, ta zdecydowała się nagrać z ukrycia prywatną wizytę u pediatry, który nie był świadom tego, że zaraz wyląduje na Instagramie Wiernikowskiej. Na lekarkę spadła fala krytyki, a główne zarzuty dotyczyły tego, że kobieta nie używała rękawiczek podczas badania Leona. Warto wspomnieć, iż rękawiczki nie są wymagane do prawidłowego przeprowadzenia diagnozy, a założenie ich zależy wyłącznie od lekarza, jeżeli oczywiście uprzednio umył dłonie. Anastazja na każdym kroku próbowała pokazywać, że w jej opinii jest dobrą matką. Doskonale zobrazowała to sytuacja, kiedy kobieta postanowiła zorganizować swojemu synkowi pierwsze urodziny, które spędziła na jedzeniu w restauracji. Niekiedy widać było, iż mały chłopiec nie ma zamiaru występować ciągle przed kamerą, co spotykało się z oporem ze strony instagramowej mamy, która wręcz na siłę próbowała skierować jego wzrok w stronę obiektywu. Co ciekawe, zatroskana Wiernikowska nie widziała problemu w tym, żeby zostawić syna pod chwilową opieką sprzedawczyni w sklepie, aby ta mogła nagrać rolkę i pochwalić się, ile pieniędzy kosztował jej kolejny prezent.
Ale właśnie zostawiłam sprzedawczyni i idę właśnie. Dwa i pół. Dziękuję, do właśnie.
Po jakimś czasie Anastazja wraz z synem przeprowadziła się do domu swojej mamy, która zawsze była przez nią wychwalana pod każdym postem. Jak można się domyślić, siedemdziesięcioletnia kobieta również stała się bohaterką kilku TikToków. Niestety słowa Anastazji o szacunku do matki straciły na sile wraz z pierwszymi sporami, którymi patodietetyczka chętnie dzieliła się w sieci, skarżąc się przy tym na tragiczne warunki mieszkalne. W internecie do dziś powstaje wiele teorii związanych z pozainternetową działalnością Anastazji Wiernikowskiej, która rzekomo miała zajmować się prostytucją oraz w późniejszym czasie organizować transport Ukraińców do pracy za granicę w opłakanych warunkach. Mimo istnienia takich podejrzeń nie sposób zweryfikować, czy wspomniane kwestie rzeczywiście miały miejsce, lecz więcej na ten temat można usłyszeć w reportażu poświęconym kobiecie. Anastazja Wiernikowska to osoba, której działalność internetowa może przynosić naprawdę ogromne szkody zarówno dla niej, jak i jej obserwatorów, wciąż ślepo wierzących w każde jej słowo, pomimo wielu materiałów w internecie odbierających jej wiarygodność. Część ze wszystkich wspomnianych przeze mnie spraw powinna zostać dokładnie zweryfikowana przez specjalistów, a przede wszystkim instytucje państwowe, które powinny zająć się sprawą, nim dojdzie do tragedii. Z całej tej historii warto wyciągnąć jeden wniosek. Należy zawsze dokładnie identyfikować internetowych specjalistów, do których chcemy się zgłosić, zwłaszcza gdy dziedzina dotyczy naszego zdrowia.